Teraz czas na kurs obsługi faceta, a jest z nami Julitta Dębska, coach relacji i komunikacji oraz Adam Lewanowicz, seksuolog.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do rozmowy, to my tutaj odegramy pewne scenki, które mamy przygotowane.
Jesteśmy ciekawi.
Uprzedzamy, nie jesteśmy po szkole teatralnej.
Nie, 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 czyli y, mierzę sukienkę.
Wiesz co, wydaje mi się, że ona jest trochę za wąska do twojej sylwetki.
Wiem, wiem, jestem za gruba.
Nie, nie chciałem tego powiedzieć, nie miałem tego na myśli.
Ty już nic nie mów lepiej.
No i właśnie. I tu pojawia się pytanie. Jest problem na linii kobieta-mężczyzna, mężczyzna-kobieta. Jak gadać, żeby się dogadać?
Mhm. Przede wszystkim też trzeba chcieć. Podstawowy problem, który mógł pojawić się chociażby też w tej scence, wynika z tego, że pojawia się tak zwany błąd poznawczy u nas, polegający na tym, że zakładamy, że ta druga strona, nasz partner myśli i czuje dokładnie to samo, co my.
No i w wielu relacjach ten błąd jest notoryczny.
A
On się powtarza cały czas.
dokładnie tak, ale czym on skutkuje? Osoba, która jest nadawcą, czyli dajmy na to kobieta, która chce przekazać jakąś informację, zakłada, że skoro ten mężczyzna myśli tak jak ja, no to jest telepatą. Nawet jeżeli czegoś nie dopowiem, nawet jeżeli moja informacja nie będzie pełna, no to on powinien się domyślić. Powinien wszystko wiedzieć, a jeżeli nie wie, no to jestem wtedy zdenerwowana i zła i mam do niego pretensje. Z drugiej strony ta osoba, która jest odbiorcą, czyli w tej sytuacji chociażby mężczyzna, jeżeli zakłada, że ta druga strona myśli tak jak ja, to co się u niego dzieje wtedy w głowie? Jeżeli pojawią się jakieś trudne emocje w związku z tym, co ktoś do nas powiedział, jeżeli czuję jakiś dyskomfort, no to wtedy zakładam, że po drugiej stronie są negatywne jakieś intencje. Ktoś chce na przykład mnie obrazić, ktoś chce mi zrobić krzywdę. No i pojawia się konflikt. Więc aby temu zapobiec, no to trzeba być otwartym na to zrozumienie takie wspólne po dwóch stronach. Czyli z jednej strony ta osoba, która jest nadawcą, musi zadbać o to, żeby ten przekaz był jak najbardziej jasny, klarowny. E, Nawet szczególnie jeżeli znam kogoś dobrze, no to zwracamy uwagę z empatią, co do tej pory działało, co nie. A po drugiej stronie, jeżeli jestem odbiorcą i pojawiają się w mojej głowie różne historie w tym czasie e, i takie nadinterpretacje, no to warto po prostu upewnić się i zapytać e, tego mojego partnera, e, powiedzieć mu, co ja usłyszałem, e, co ja usłyszałam i zapytać, czy to jest to, co chciałeś mi przekazać. Ja dobrze cię zrozumiałem.
Ale tu patrzymy od strony kobiety. No i w tym momencie, no rzeczywiście, my pytamy, a mężczyzna nam nie odpowiada. No to my myślimy, no tak, nie odpowiada, no tak, znowu nie chce rozmawiać i na pewno właśnie to jest prawdą.
No i ten klasyk, i ten klasyk właśnie. Co jesteś taka smutna? Domyśl się, domyśl się. Kiedy ja domyślić się nie mogę.
Coś się stało?
Właśnie.
Nie.
Nie, nic się nie stało. Mogłeś po prostu pomyśleć, mogłeś bardziej mnie obserwować.
Ale może w drugą stronę też to działa, że mężczyźni troszeczkę za mało mówią, za mało komunikują.
Przede wszystkim nie ma czegoś takiego jak czytanie w myślach. Faktycznie jesteśmy często zamknięci, bo boimy się takiej odpowiedzi, jak tutaj była odegrana w scence.
Mhm.
E, natomiast trzeba się zastanowić, e, czy taka odpowiedź kobiety to nie jest też ukryta na przykład forma agresji w stosunku do mężczyzny. Nie zawsze tak jest, ale czasem w ten sposób, takim pytaniem możemy tak naprawdę zaatakować. Niby się pytamy, czy ładnie wyglądamy, ale tak naprawdę od razu nakręcamy się.
To nakręcenie powoduje konflikty. Trzeba się zastanowić, co mamy w zamian za to, co powiemy. Czyli jesteśmy odpowiedzialni za swoje słowa, ale bądźmy szczerzy, informacja musi być, informacja zwrotna musi być konstruktywna i oparta o fakty.
Ale słuchajcie, może faceci po prostu nie są aż tak emocjonalnie wylewni jak kobiety.
Mhm. E, to znaczy tak, na pewno mężczyźni, tutaj na pewnie trzeba było zapytać też pana, <laughs> tak, reprezentanta płci męskiej. Natomiast z moich obserwacji z pracy z klientami, mężczyźni zwyczajnie nie są tego nauczeni często, tak? Bo chłopcy tak naprawdę od dzieciństwa są uczeni tego, by swoje emocje, swoje uczucia gdzieś chować.
A widzisz.
To nie jest mile widziane i tak samo w dorosłości my mamy tą taką wolność ekspresji emocji, natomiast mężczyzna, który płacze lub nawet pozytywne uczucia ekspresyjnie okazuje, często jest jednak oceniany negatywnie, także przez kobiety.
Hmm.
W związku z tym...
No bo my nie umiemy często opisywać po prostu, obrazować swoich emocji, prawda?
Tak, tak, tak. Czyli y, mężczyzna coś, coś czuje, ale nie wie co tak naprawdę. I on by chciał się tym podzielić, ale nie wie, jak to nazwać. Nie potrafi tego do, do, do końca opisać, a kobieta ma wtedy pretensje, że on się tym y, nie dzieli. Natomiast trochę same, nawet jako matki tak naprawdę już, wychowując swoich synów, no i w ogóle jako rodzice, trochę właśnie sprawiamy, że, że my, my, mężczyźni później faktycznie chociażby bardzo chcieli, to, to nie mogą. Więc na pewno warto być otwartym, zrozumiałym, dać temu mężczyźnie więcej takiej przestrzeni na to.
Wytłumaczcie mi jedną rzecz, ponieważ bardzo często wśród moich znajomych zdarzają się takie sytuacje, że mężczyzna nic nie mówi, prawda? Gdzieś tam się patrzy w jeden punkt i kobieta mówi, o czym myślisz? A on mówi, o niczym. I dla kobiety to jest kompletnie niezrozumiałe. Jak można myśleć o niczym?
Wręcz obraza majestatu, prawda?
Nie roz... I od razu kobieta, aha, no na pewno myśli o naszym związku, na pewno nudzi się, nudzi się po prostu ze mną.
O, albo o innej.
I jak to jest? Czy rzeczywiście <laughs> tak jest, że kobieta zawsze coś tam y, przerabia w tej swojej głowie, a mężczyzna czasami to po prostu
Często jest tak, no mindfulness to to nie jest, trening uważności to nie jest, że mamy czysty umysł zazwyczaj.
kontempluje?
E, Problem jest w tym, że my bardzo dużo generujemy, bardzo dużo sobie dopowiadamy i mężczyźni, i kobiety tak naprawdę. Boimy się tego uzewnętrznić, bo tak jak mówiłaś, nie jesteśmy tego uczeni z domu. Tak jak mówiliście, chłopaki nie płaczą, nie mówimy o emocjach i tak dalej. Więc jak ktoś nam czegoś nie mówi, jak czegoś nie wiemy, to ludzki umysł nie lubi próżni. To generujemy, co on może powiedzieć.
Czyli ten mężczyzna może sobie myśli coś w tym czasie, ale nie chce już o tym opowiadać i, i, i nie chce ro- rozkładać tego wszystkiego, tak?
Mhm, dokładnie tak. No mamy koszulki dla dzieci. Be a hero dla chłopca i princess dla dziewczynki,
Jak
No tak.
prawda?
namówić mężczyznę, żeby zaczął mówić?
Trening, trening, trening.
Znaczy, warto zadawać też pytania, tylko chodzi o to, żeby mężczyzna nie czuł się jak na przesłuchaniu. Natomiast e, ja polecam kobietom, żeby wyobraziły sobie, że podczas rozmowy e, na, na parze jest reflektor.
E, I ta osoba, która mówi, na niej jest to światło reflektora. I warto zadbać o to, żeby te osiemdziesiąt procent tego światła, tego reflektora było na mężczyźnie. On nie jest zazwyczaj do tego przyzwyczajony, bo my często mówimy jednak więcej.
Mhm.
Warto dać mu do tego tę przestrzeń, ale robimy to pytaniami, tak? Czyli nie, nie doradzamy mu od razu, nie mówimy, co on ma robić, e, tylko dbamy o to, żeby mógł w końcu powiedzieć o, o czymś, co go cieszy, co dzisiaj zrobił i żeby, żeby miał tą przestrzeń na to, by był wysłuchany, ale nie oceniany i komplementuje.
Ale jako facet chcę tutaj zaznaczyć, a zarazem też poprosić wszystkie nasze panie, które nas oglądają, żeby to nie było gra do bicie pytań od razu.
Tak. Tak.
Małymi krokami, małymi krokami.
Dlatego mówiłam, nie na, jak na przesłuchaniu.
Dokładnie tak.
Dokładnie.
Step by step, także powolutku, malutkimi kroczkami, jak najbardziej.
I jeszcze dodatkowo nam się wydaje, że ta zmieniona żarówka, no to coś normalnego.
Tak.
Natomiast mężczyzna chyba oczekuje tak, żeby powiedzieć, świetna, świetnie wymieniłeś tą żarówkę.
Trzeba, każdy z nas potrzebuje atencji.
No nigdy tutaj nie było tak jasno w tej łazience.
Znaczy, trochę zwolnijmy, bo jeżeli będziemy to przerysowywać, to to nie będzie wiarygodne.
Mhm.
Jasne.
Każdy z nas powinien dostać jakiś... Yy, zauważyłem, co zrobiłeś, bardzo dobrze, ale nie przerysowujmy tego. Wyrzucenie śmieci to naprawdę Nagrody Nobla się za to nie dostanie i wygląda to bardzo nienaturalnie, jeżeli to
Ale
Ale, ale, widzę ale.
przerysowujemy.
znaczy tak, ja bym jednak chciała namówić kobiety na to, żeby przyłapywały mężczyzn na tym, co robią dobrze.
Mhm.
Bo my jesteśmy przy, przyzwyczajone do tego, że przyłapujemy na tym, co mężczyźni robią źle, krytykujemy. Natomiast wiemy, że motywacyjnie lepiej jednak działa ta pochwała. Oczywiście ona nie może być przesadzona, ale y, nasz umysł też przyzwyczaja się do, do tego, co jest dobre i po prostu tego właśnie nie zauważamy, czyli codzienna herbata przyniesiona przez męża, kiedy wracam do domu, czy poranne śniadanie codzienne robione przez niego, po prostu gdzieś przestajemy to zauważać i, i tego dziękuję nie ma, a mężczyzna później jest niezadowolony i czuje się niedoceniony.
Drodzy, ja mam teraz taką ogromną nadzieję, tak, ja mam teraz taką ogromną nadzieję, że od tej teorii, która wybrzmiała w naszym programie, nasi widzowie i my również prowadzący przejdziemy do praktyki, żebyśmy to wcielili w życie i będzie idealnie.
Codzienne śniadanie. Mm.
Bardzo wam dziękujemy.
Ale ty świetnie to podsumowałeś.
No, mam nadzieję, że tak
Dziękujemy bardzo.
Nam życzę. <laughs> Dziękujemy.
będzie. Być może jestem idealistą. A teraz przenosimy się do Mateusza Szymkowiaka, który trenuje w doborowym towarzystwie misterów.
Mm.